W niedzielę dwudziestego grudnia ostrowianie mieli okazję spotkać świętego Mikołaja. Tegoroczne, już trzydzieste spotkanie z wyczekiwanym przez cały rok gościem z Laponii było wyjątkowe. Odbyło się w zupełnie innej formie niż dotychczas, mianowicie drive-thru, aby mimo pandemii ostrowskie dzieci mogły zobaczyć się z Mikołajem i dostać od świętego prezent. Na parkingu przy Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji rozstawiony został tunel ze światełkami. Mieszkańcy podjeżdżali samochodami i dzieci bez wychodzenia z pojazdów odbierały upominki od Mikołaja i jego pracowników. Długi korek ciągnął się już od ulicy trzeciego Maja, skąd również można było usłyszeć głośną świąteczną muzykę. Oczywiście ci, którzy pod Mosir przyszli spacerkiem, również odebrali swoje podarunki. Odwiedzając pięknie rozświetloną wioskę Mikołaja, dało się odczuć magię zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, bo święta nawet w czasach pandemii mogą być wyjątkowe. W sumie na spotkanie ze Świętym Mikołajem przybyło ponad sześć tysięcy osób. Chętnych było aż tak dużo, że mimo iż Miejski Dom Kultury przygotował o trzysta paczek więcej niż w poprzednim roku, niestety nie starczyło dla wszystkich. Ale Mikołaj i jego pomocnicy z M D K u starali się jak mogli, by każde dziecko wróciło ze spotkania z miłymi wspomnieniami.